Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku naszego serialu dotyczącego hormonów. Dzisiaj na warsztat bierzemy adrenalinę, czyli jeden tak naprawdę z ważniejszych, jeśli chodzi o nasze codzienne funkcjonowanie. Adrenalinę możecie znać również pod nazwą epinefryna, częściej stosowana, jeśli chodzi o na przykład o ratownictwo medyczne czy służbę zdrowia. Moi drodzy, jeśli chodzi o adrenalinę, jest to hormon wydzielany przez korę nadnerczy głównie, ale też przez wolne zakończenia nerwowe naszego układu współczulnego, co czyni z adrenaliny bardzo solidny neuroprzekaźnik w naszym układzie nerwowym. Co więcej, adrenalina pełni niejako decydującą rolę w dość ważnym schemacie reakcji naszego układu, mianowicie reakcję typu walcz, uciekaj, czyli praca układu współczulnego przywspółczulnego. Dlaczego? Adrenalina stymuluje nas do działania, adrenalina przyspiesza akcję serca, adrenalina poprawia naszą jakość kojarzenia, naszą szybkość reakcji, wyostrza nasze zmysły, przez co w sytuacjach przede wszystkim stresowych, bo jest adrenalina również nazywana hormonem stresu, jesteśmy w stanie w odpowiedni sposób zareagować. Jakie typy reakcji? Właśnie walcz albo uciekaj. Jak będzie jakiś gość do Was podchodził w ciemnej uliczce, no to albo będzie bójka, albo będzie ucieczka. W przyrodzie dostrzegamy jeszcze trzecie zjawisko, udawanie trupa, ale to tylko zwierzęta tak robią. Moi drodzy, jeśli chodzi o adrenalinę, dosyć istotne są jej stężenia w naszym codziennym funkcjonowaniu. Co powoduje wzrost adrenaliny? Przede wszystkim przewlekły, chroniczny stres, bardzo dużo gwałtownych, naprawdę mocno stresujących sytuacji. Aktywność fizyczna również będzie powodowała produkcję zwiększonej ilości adrenaliny. Z kolei zmniejszenie najczęściej związane jest z niedoczynnością właśnie kory nadnerczy, być może jakimś guzem chromochłonnym, który będzie wprowadzał zaburzenia w jej wydzielanie. Co jest istotne, zarówno zbyt wysoki, jak i zbyt niski poziom adrenaliny będą dla naszego układu problematyczne. Przewlekły, długotrwały stres będzie powodował, że nasze naczynia krwionośne będą miały tendencję do miażdżyc, będą miały tendencję do uszkodzeń. Podrażnieniu ulegnie na przykład nasza ściana żołądka, nasze bicie serca, nasz układ krwionośny będzie bardzo mocno obciążony, przez co może się pojawić nadciśnienie tętnicze jako jakby powinowactwo długotrwałych stresów. Z kolei niedobory adrenaliny mogą powodować stany o charakterze apatycznym, a często nawet i depresję. Co jest istotne dosyć mocno, jeśli chodzi też o adrenalinę, to to, że często sami sobie jakby produkujemy ją, dążymy do zwiększonych jej poziomów, czyli uzależnienie od stresu, ale od tego niby dobrego stresu dla nas, czyli uzależnienie od sportów ekstremalnych, ścianki wspinaczkowe, bungee, rollercoastery. To są rzeczy, które powodują ewidentny wyrzut adrenaliny. Są osoby, które mają z tego tytułu bardzo solidne uzależnienia, tak jak od alkoholu czy papierosów. Dlatego tutaj też to jest dosyć istotne, żeby zwracać na to uwagę. Czemu dzisiaj mówimy o adrenalinie? No bo to są nasi pacjenci, którzy do nas przychodzą. Jak wielu pacjentów przychodzi z kołataniem serca, jak wielu pacjentów przychodzi poddenerwowanych, przewlekły stres podają w wywiadzie, co powoduje zwiększone napięcie mięśni. Przecież adrenalina powoduje zwiększone ciśnienie krwi, wyostrza zmysły, więc tak naprawdę skupia większe napięcia często w naszym ciele. Dlatego warto też tego pacjenta instruować, że takie błędne koło się troszkę wytwarza, gdyż on produkuje zwiększone ilości adrenaliny, jego organizm się bardzo mocno mobilizuje, a to de facto prowadzi do przeciążeń, które mogą się pojawić. Jak odreagować? Najlepiej jakiś ruch, jakaś medytacja, jakiś basen, jakieś pływanie, to na pewno przyniesie troszkę ulgi. Jeśli chodzi o adrenalinę, to pamiętajcie, że tutaj trzeba pamiętać o diagnostyce onkologicznej. Guzy na nadnerczach będą powodowały zaburzone wydzielanie tego hormonu. Może być bardzo skrajne stężenie tej adrenaliny. Zwracajcie również też na jej stężenie uwagę u pacjentów o charakterze depresyjnym. Myślę, że warto też pamiętać, zwracając uwagę oczywiście na adrenalinę, na codzienne radzenie sobie pacjenta ze stresem. Jeśli to jest pacjent, który mówi, że częste bójki się zdarzają w jego codziennym funkcjonowaniu, że jest bardzo agresywny, to może też świadczyć o jego podwyższonym stężeniu tego hormonu. A objawy ze strony ciała: przewlekłe podwyższone napięcie, uszkodzenie śluzówek, częste stany zapalne, czyli wszystko to, co powoduje jakby nadmierna praca w trybie gotowości, powoduje przeciążenie. Moi drodzy, mam nadzieję, że ta adrenalina nie uderzy Wam wszystkim do głowy, ale co jest istotne, musicie też pamiętać, że adrenalina ma działanie i właściwości medyczne. Stosuje się specjalne peny w zaszczykach, dawka 0,3 mg na przykład powyżej 25 kg masy ciała u pacjenta przy wstrząsach anafilaktycznych, przy stanach, które mają natychmiast zmobilizować ciało pacjenta. Bardzo często ratownictwo medyczne tutaj się tym posiłkuje, że są podawane strzały z tej adrenaliny, co mniej więcej 5 do 7 minut z danego pena. Po co? Żeby właśnie postymulować ten układ. Jeśli mamy zapaść, jeśli pacjent na przykład ma zaburzoną, zaniżoną akcję serca, stymuluje się go przy wstrząsie anafilaktycznym, gdy pojawia się jakiś obrzęk, trudności z oddychaniem, jakaś dychawica, również zastosowanie epinefryny jest tutaj bardzo zasadnym krokiem. Moi drodzy, tyle tak naprawdę z grubsza bardzo o adrenalinie. Co musicie zapamiętać, podsumowując to wszystko? Układ współczulny, przywspółczulny, neuroprzekaźnik, reakcje stylu walcz, uciekaj. To jest najważniejsze, jeśli chodzi o ten hormon. A bez niego nie jesteśmy w stanie prawidłowo funkcjonować. Dzięki bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na nasze stacjonarne szkolenia i na bloga, którego już znacie. Trzymajcie się. Cześć.